Uwaga! Ten odcinek jest totalnie głupi, oglądanie go grozi wieczną głupotą. Oglądasz na własną odpowiedzialność. No, chyba że dasz łapkę, to wtedy nie. Ale nie bij mnie, nie bij, jaki agresywny jesteś.
Rzeczy. Ja cię nie dotknąłem nawet. To jest Helena. To jest Helena.
Bo nawet Halinka ma napisane.
Cześć, Helena.
Pies ginie, ziom!
O nie!
Zdechł!
O stary, ale mamy przeki. Ale czekaj, musimy pierw jednego psa wyrzucić, bo wiemy, że tamten pojechał też.
<laughs>
<laughs>
Jesteśmy na krawędzi, to mnie nęci.
Pa. Ty jeszcze jesteś na dachu, a ja już nie. Pa. Pa!
Wow, ale łódka!
Pa, lewitujemy, prawie
Siemanko, z tej strony Enzzi, witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku i dzisiaj wyjątkowo bez kamery, bo działa, ale po prostu jej nie ma, ale jest nagła sytuacja, słuchajcie, bo miałem zamiar nagrywać z MWK i okazuje się, że on jest totalnie pijany, naprawdę, i po prostu musiałem to wcześniej Gdzie jesteś, MWK, bo nie mogę cię znaleźć. Kolego.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Myślę, żeś się schował, ale nikt nie wie, że jesteś totalnie narąbany, stary, naprawdę.
No schowałem się, nigdy mnie nie znajdziesz. Stary, co ty gadasz? Jesteś jakiś niepoważny. Cały dzień tak gadasz już.
Ale przestań tak mówić. Nie musisz się bronić, w sensie, ja cię nie oceniam, naprawdę.
No cały dzień. Ej, widzowie, Enzzi cały dzień tak gada do mnie, że jestem pijany, a ja nic nie robiłem, gram se w Minecraft, stary, o co ci chodzi?
Boże, jak ty bredzisz, strasznie bredzisz. Ale widzicie, co on robi?
Masakra, weźcie mu coś powiedzcie w końcu.
Patrzcie, wchodzi do wody i zaczyna się sam z siebie topić. To jest nienormalne w ogóle.
To jest z tobą.
Patrzcie, widzicie, co on sobie tutaj stworzył?
Nie chodź za mną. Czemu ty mnie śledzisz?
Z czekolady ma... Chowa się przede mną bez żadnego powodu.
No stary, jak bez powodu, ciągle gadasz jakieś dziwne rzeczy.
Nie wiem, co z nim jest. Ale nie bij mnie, nie bij, jaki agresywny jesteś.
Ja cię nie dotknąłem nawet.
Straszny. Wiesz co?
Ej, mogę ci pokazać, jaki tunel zbudowałem fajny, ho. Taki tunel fajny dzisiaj zbudowałem w ogóle i on prowadzi do takiego sekretnego miejsca, którego nie możesz nikomu powiedzieć, że taki tunel istnieje, stary, nie?
Gdzie? Nie powiem, pewnie, że nie powiem.
Na pewno? Na pewno, stary?
I tak nie będziesz jutro tego pamiętał.
Jak? No co jest z tobą? Boże, ej, widzowie, nie słuchajcie go, on serio gada jak...
Jak ty się odbijasz od tych ścianek, to ja nie wiem, ja ci ich pochodnie dam.
Boże, nie słuchajcie Enziego, serio, on...
Ja wiem, że ty i tak nic nie widzisz, ale ja muszę coś tutaj sobie rozświetlić, wiesz?
To musisz sobie rozświetlić, pato. Ty.
Co ty tutaj masz?
Ja mam tutaj, stary, takie sekretne miejsce, o którym nie wiesz.
Ale to przecież w ogóle nawet nie jest twoje.
Moje.
To nie jest twoje, nie możesz sobie przywłaszczać cudzych rzeczy, MWK.
Moje. A z kogo to jest?
Ale głośno, ojeny. To jest SKKF-a, z czego się orientuję.
No SKKF-a i moje, stary. <laughs> Bo to nasz wspólny interes jest, stary.
Dlaczego? Dlaczego sobie to przejąłeś? Razem pijecie, tak? Fajnie, super.
Ta. Nie, co? Boże, ej, nie słuchajcie się.
Dobra, ja stąd wychodzę, strasznie tam ciągnie. Chodź do góry, pokażę ci coś.
To ciągnie.
Pokażę ci miejsce, w którym będziesz mógł ten.
To ciągnie, co ciągnie, co się dzieje? Halo, stary, o co chodzi?
No już ledwo słyszysz, strasznie ten też. Jakby seplenisz.
Ej, gdzie idziemy, stary?
Nic nie rozumiem sobą. Dobra, idziemy do mnie, pokażę ci coś, co stworzyłem wczoraj.
Gdzie idziemy?
W zasadzie to dzisiaj.
Do ciebie? No ja się trochę dygam, stary, twojego domu.
Ja widzę, że się dygasz, że strasznie się dygasz, stary.
Ja, stary, nie dygam się ciebie, tylko twojego domku.
Gdzie tutaj się wychodzi?
Musisz iść tu na dół.
Tu na dół? Kto to wymyślił?
No tam do kanionu, nie?
A, to ty.
Do kanionu, stary.
Dobrze.
No i tu nie ma... Ej, no...
Zamyka się klapę, tak? Jak się załatwiasz, to też klapy nie zamykasz, Enzzi?
A, dobrze, że mówisz o załatwianiu, chodź, tylko się nie zataczaj, stary. Czemu okna wybijasz?
No, ej, wybiłeś mi okno, co za typ!
Jesteś u siebie w domu. Nie zrzucaj na mnie.
No jak? Przecież widziałem!
Naprawdę, sam wybiłeś to okno.
Widziałem, stary, widziałem, jak mi wybijasz okno. To było bardzo niemiłe, halo, kolego.
Ja nie wiem. Ej, co tutaj się stało?
No spaliłem to wczoraj.
To nie dość, że... O Jezus, dzisiaj w takim stanie, wczoraj to samo i podpalałeś ferajnę?
No wczoraj ze SKKF-em podpaliliśmy to, no bo po co, stary, to miało być w zasadzie już, jak nie ma milionerów.
Ale może będą.
Nie będzie, bo ja tak powiedziałem.
Co tam robią takie latające główki?
Gdzie?
No tam wszędzie, taki creeper z uszami. Widzisz?
What the fuck? Ej, pierwszy raz to widzę.
Żartowałem, nic tam nie ma, masz zwidy.
Jest, widzę! Nie, widzę to. Ej, co to jest?
<laughs> To są pixel arty?
Rzeczywiście ty.
Co to jest?
Ej, czy komuś się ostro nudziło chyba, stary, wiesz?
No.
Tak w powietrzu trochę bez sensu, nie?
Albo... Jaki... No, ale co... A kto to robił?
Nie wiem, stary, nie wiem. Ej, tam jest kilof jakiś.
Emeraldowy kilof. No.
Lol.
Straszne.
Ej, wytyfy.
Ej, to chodź!
Trochę dziwne.
Chodź ze mną. Pokażę ci panią Halinkę.
Pania Halinkę?
Tak.
A ładna jest?
Nie, ale...
A, no to stary, nie pokazuj.
<clears throat> W porywach nazywa się Helenką. To zależy od jej nastroju, wiesz?
Helenka.
Tak.
Okej, zależy, czy jest grzeczna, ta?
Ona jest Halinka, dla przyjaciół Helenka. Taka tam. Ale poznasz ją.
A, czyli dla mnie będzie Helena. Dla mnie będzie Helena, ta?
<laughs> Tak.
<laughs> A dla ciebie Halinka.
Dla mnie to jest Halinka, a dla ciebie Helena.
Helena. Okej, będę pamiętać.
<laughs>
To mam do niej mówić Helena.
O.
Mam mówić do niej Halinka.
I zobacz, i tutaj jest pani Helenka.
To jest Helena. To jest Helena.
Bo nawet Halinka ma napisane. I zobacz.
Cześć, Helena.
I tutaj musisz uiszczać opłatę, jakbyś chciał siku, a podejrzewam, że cię ciągnie, jak taki żeś pijany. I patrz.
Nie jestem pijany.
I zobacz, możesz sobie otwierać klapę i spływa woda.
No. Jak spływa woda? O co chodzi?
No nie słyszysz?
A, ja nie mam dźwięku włączonych.
A to włącz sobie dźwięki i kliknij przycisk.
Okej, to musisz poczekać. Dobra, no mam. To jest, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Fajne, co?
Enzzi, ty nie masz co robić, nie? Że robisz kibel, za który jeszcze trzeba zapłacić w ogóle.
No nie, za darmo.
To jest najlepsze. Nie masz nic za darmo.
A to ja nie zamknąłem, bo zobacz, tutaj też jest kranik, można wodę włączać, wyłączać.
Zabrakło ci... LOL.
Takie buty. Tu masz ręczniki do wycierania rąk.
Gdzie? A, no.
Tu. Tak jak już skorzystałeś, to możesz zapłacić.
Ej, stara, jak zabraknie papieru, to można tym ręcznikiem jak coś.
Tak, ale musisz teraz opłacić, bo żeś skorzystał z dwa razy z kibelka. Raz skorzystałeś z umywalki.
Ej, ale ja nie mam nic.
Dla mnie to jest jakieś 16 diamentów przynajmniej do zapłaty.
Co jest z tobą? To? Ostatnio dostałem...
Nie możesz sobie długów na... Stary, no.
Ej, ale... Enzzi,
Srasz na moje, tutaj.
znamy się tak długo, stary. Wiesz co?
Ale ci nie będę siku stawiał, jakby, no nie ma opcji takiej w ogóle.
Ale to nie, stary, nie, no weź.
A ręce umyłeś?
No, umyłem.
Na pewno?
No.
Czy ci sprawdzić?
Ej, masz kosz, stary, jeszcze.
I...
Po co mi ten kosz?
Będziesz miał, no nie wiem, będziesz miał kosz w kiblu, stary. Nie chciałeś mieć kosza na pranie nigdy w kiblu?
Nie wiem. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Ej, stary, ta Halinka jest podejrzana, ona się na mnie źle patrzy, ja się jej boję, musimy stąd iść, stary.
Ale mówiłem ci, że musisz opłacić. To ona tak się na ciebie patrzy, bo się strasznie chwiejesz, chopie.
Dobra, ja... Nie chwieję się, co jest?
No chwiejesz się strasznie.
Helena! Proszę zlituj.
<laughs> A wiesz, że tutaj się spaliło?
<laughs> Ej, to jest mój koń!
Gdzie? To jest mój koń. Twój koń jest tam, dalej.
Ta!
Tu masz u siebie konia.
Gdzie jest? Nie mam swojego konia, ktoś mi go właśnie ukradł. Tak samo jak...
To ja wiem, gdzie jest twój koń. Chodź, pokażę ci, gdzie jest twój koń.
Serio? Bo ja nie mam konia, ani nie mam swojego osła, miałem dwa.
Tak. Bo ktoś go od ciebie wziął i ja na nim ostatnio jechałem kawałek drogi, ale ja go zostawiłem w bezpiecznym miejscu.
No wiem właśnie. Ta? Ej, no bo ktoś mi go jumnął, stary, to było mega niemiłe.
No. Nad przepaścią. Po prostu nie pamiętasz, gdzie go zostawiłeś. Tutaj jest twój koń. To jest twój koń, widzisz?
To... Bardzo możliwe, no. Na pewno miał ironową tą.
To masz. Możesz na niego wsiąść. To jest twój koń, stary.
To, stary, gdzie... Ej, no weź, weź.
Nie możesz usiąść na konia?
O, mogę! <laughs> Haha! Ej, w ogóle po tej tęczy można wejść, co jest?
No właśnie też tak patrzę. To jest SKKF bodajże budował. Z czego pamiętam.
LOL. Ej, fajny, fajny koń, stary.
Fajna taka tęcza. Ej, chodź, chodź, wejdziesz do góry po tęczy?
Ej, ale ten... Potańczy?
Po tęczy.
Potańczę? No mogę potańczyć, stary, nie?
Wiedziałeś, jak tutaj oszukałem systemik? Nie wiedziałeś, z takiego daleka mnie nie zobaczysz, bo za bardzo faluje obraz, co?
Nie, stary. Nie faluje żaden obraz, ej. Jak na razie nie mogę wskoczyć do swojego tego. O, cyk! Udało się! Pa, pyk.
Jaki świr z niego w ogóle, skoczek taki myszo.
Widziałeś to, czy nie?
No widziałem właśnie, jak próbowałeś się włamać do siebie.
Ja to jestem szalony, szalony Marcin.
Szalo pijany Marcin.
Cześć, jestem. Nie, pijany Marcin. Nie piszcie tak.
Ej, a to jest grób?
Nie?
Co to jest?
Nie. Tu były fajerwerki, stary, wiesz?
A ja widziałem, tutaj było tak dużo fajerwerków i wszystkie poszły.
Ta.
No nie, a drabinka...
Ta. Był taki oto... Wbij na mój odcinek wczorajszy, stary, to zobaczysz, jak pięknie sobie strzelają. Na moje urodziny.
Ej, to fajnie, a mogę wystrzelić patykiem?
Możesz, stary, czemu nie? A musisz tutaj, wiesz, tu ktoś ukradł w ogóle, zepsuł.
No właśnie widzę, że jakiś nic pań to wziął.
No, na tej ferajnie to same złodzieje, stary, wiesz co.
O, ale fajnie.
Ło, dzięki za patyk, mordo.
Ale strzały.
O, kolejny, o, kolejny, dzięki. Dzięki, stary.
Mogę tak strzelać? Dobra, nie będę tutaj wkładał swoich rzeczy.
Ej, stary, ja tu włożę same śmieci.
To co jeszcze chciałeś mi powiedzieć? Bo zapraszałeś mnie po coś, co chciałeś ode mnie?
Wiem, tu patrz. No patrz, stary. Jest promocja na darmową kupę <laughs> w Minecraft.
<laughs> Kupa w Minecraft.
Kupa w Minecraft. Uuu. Ej, stary, miałeś kiedyś taki odcinek Kupa w Minecraft.
Tak, miałem.
<laughs> Miałeś, nie? Ej, sztos, oglądałem.
Jestem z tego dumny.
Ja też bym był, stary, oglądałem, bez kitu.
<laughs>
<laughs> Ej, chodźmy zobaczyć te pixelarty, czy jest ich więcej w sumie.
Dobra.
Jestem ciekawy, bo to jest takie, ej, ale to jest dziwne.
Możemy.
<clears throat> Jak ja bym budował pixelarta, to raczej stojącego, a nie w powietrzu jakoś.
Albo leżącego.
Ej, to Koshi pewnie zbudował, stary, bo to jest nad jego tego.
Tak, ja pamiętam, że on na poprzedniej ferajnie też tak budował.
Ale patrz, stary, bo to jest nad jego działką, to na pewno Koshi.
<coughs> Kosi.
Kosi, kosi łapci.
<laughs> Ej, pokazać ci coś wywalonego?
<laughs> Ej, co tam ej, co tam budują? Widzisz to tam z daleka?
Tam nie mam pojęcia, ale zaraz pokażę ci coś, co ten...
O.
Otrzeźwieje cię.
To o mnie... Nie, nie jestem pijany, Boże, weź to w końcu zrozum. Nie jestem pijany, stary, przecież normalnie rozmawiamy. Ej, to...
Znaczy ja nie wiem, czy to normalna rozmowa. No nieważne, no nie będę cię podjudzał, bo będziesz znowu agresywny.
Boże, nie wierzę. Nie wierzę w ciebie, stary, serio.
A co to tutaj rośnie? To będzie chyba cyrk, wiesz?
Nie wiem. Tak?
Tak wygląda na cyrk.
Myślisz? Paulinka Deiris Hisako. Fajnie, fajnie.
Paulinka tutaj siedzi. Ej, chodź, chodź, pokażę ci coś niesamowitego.
Fajne, stos. No, gdzie idziemy?
Sam się zdziwiłem, jak to zobaczyłem.
Niesamowity Minecraft.
Nie wiem, czy tutaj byłeś już.
Ta?
U Sima na dole.
Nie wiem. A tutaj? A nie. W sensie tam?
Nie?
Tam, gdzie metro jest takie dziwne?
No?
No, a co tam jest? O co chodzi?
Dealer tam jest.
To?
Idziemy do dealera.
O kurcze. Ej, zabijamy go?
A nie, to żelazny, czekaj, czekaj, to jest żelazny.
Ej, dawaj, stary, prankujemy go, prankujemy go, stary.
Powoli skradaj się. Dobra, sprankujemy go. O Jezu, nie zmieścimy się we dwóch.
Ej, czekaj chwilę. Stary, czy ja mam coś do prankowania?
Czekaj, mnie w ogóle nie widzi. Stanę mu za plecami.
Ej, stary, zostawmy mu tabliczkę.
Ej, stary, weź go. Da się go wrzucić jakby w ten?
Ten.
Wózek? Kurde, bo myślałem, żebyśmy go wrzucili w wózek i wysłali kolejką.
A, już nie. O, odjechałby. No, ej, czekaj, zróbmy to tam.
<laughs>
Ach, niech spadnie, stary, patrz, patrz, patrz. A, bo on jest już na dole, na samym dole.
Haha. Haha. Ale śmiesznie.
Okej.
Ej, a tutaj jaki magazyn mam wywalony?
Czekaj, stary. Ej, nie! No ja wiem, stary, kurczę.
Ja nie wiem, co tutaj się wyrabia.
Zazdroszczę, chciałbym taki mieć.
I nie mam zielonego pojęcia, gdzie to też prowadzi.
Ej, jedziemy, stary?
No, a masz wózek? Czekaj, mam żelazko.
Nie, ale...
To tylko workbench by się przydał.
Żelazko też mam. Workbench tu jest jakiś, stary.
Zrobić ci wózek?
Ej. Nie, ukradłem, stary, już.
A, dobra. To jedź, pierwszy, ja będę za plecami twoim jechał.
O, cyk. Weź mnie pchnij. Ja za gruby jestem, stary. O, i cyk, i cyk! Ej, nie, nie w drugą stronę!
<laughs> Ej, moja jazda się skończyła.
No nie. Halo. Dobra, czekaj, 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 dobra, jadę, jadę. O, no, jadę, stary, udało. O nie, no pies tutaj stoi, co jest?
I rozjedź go, rozjedź go!
No nie mogę. Ej, stary, <laughs> nie mogę.
No rozjedź go!
No nie da się, nie będę go bił, stary, bo...
To czekaj, trzeba znowu wózek dalej wziąć jeszcze. O, za psy trzeba wziąć.
Ale kupa, stary.
To ja jadę pierwszy w takim razie.
No jedź pierwszy, mordo. O, jupi!
Ciekawe, dokąd to prowadzi, powiem ci. Znaczy, nie powiem ci.
Jestem ciekawy, stary.
O Jezu, ała!
O, ty gościu! Ej, wydupaj to, co jest z tobą?
<laughs> Widzicie, jaki on jest agresywny?
Nie, nie jestem agresywny, po prostu koleżkę bronię, nie?
To nie jest normalne.
Nie zrobiłbyś tak? Ej, co jest?
A co to jest?
Gdzie my jesteśmy?
Właśnie tak się zastanawiam.
To, ej, czekaj, hop, po schodach wejdziemy, stary. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy, w którym miejscu.
To jest w zamku?
LOL, no, to jest zamek.
Wow, ale sobie zrobili fajne połączenie.
Ale kozak. No, ej, a zobaczmy, czy gdzieś indziej można. Nie, nie można, nie? Nie można w inne miejsce, stary, chyba. Nie, nie.
Wejść? Nie, tam było. Dalej można było pójść, czy nie?
Nie, nie można, stary. Nie można nigdzie pojechać, w sensie, nie?
Aha.
Łej, upika jej. Halo?
Jadę za tobą.
Dobra. O! Ja też!
O, Boże, kliknął przyciskaj.
Ej, czekaj, może zombiak z nami pojedzie. Kurde, nie wsiadł. Nie zdążyłeś, stary, niestety.
Zabiłem go. Niech sobie nie myśli.
Ej, to był mój kolega.
Tak tylko mówisz.
A, no. O, pies z nami jedzie, pa! Ej, dawaj, wywozimy...
Rozjedź go, rozjedź go!
Ej, nie, wywozimy psa, stary, nie?
O, dobra, dawaj tam go wywieziemy.
<laughs> Ej, czekaj, czekaj.
Czekaj.
O, dobra. Weź rozwal TT.
Ale jaki troll.
<laughs> Ale chamy jesteśmy, stary.
<laughs> Wywieziemy psy i Tesimowi.
<laughs> I dawaj, klikaj, stary, te guziki.
Czekaj, tego drugiego ja będę radę zabrać jeszcze.
A może on wsiądzie do... Ej, to musisz pustego po prostu, pusty wózek dać, wiesz? A nie, bo on jest na dole, to może być lipa.
Tylko że jest na... Kurczę, wiesz co, można by było te tory delikatnie przesunąć. Czekaj, ja mam tory, patrz, ja mam tory.
No. Masz?
No.
Tos, no to jak to tak się zrobi, to czekaj, tutaj trzeba tak o... A ja nie, o właśnie, a nie, nie wejdzie, nie wjedzie, stary.
O, mam. I tutaj do... Patrz, wejdzie, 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 weź. Oj!
O nie! A, no, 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 no.
Dobra, mam wagonik.
A, no dobra, jak masz to git.
Okej. Teraz patrz, tutaj trzeba rozwalić.
Czekaj.
No nie, ty nie wchodź.
A, o, nie, o, co, jaki bug w Minecraft, co jest?
Ej, mam dla ciebie buga w Minecraft, żebyś mógł sobie wrzucić.
Ej, stary, siedzę w bloku, fajny jestem, co? Fajny jestem, kolega?
Ej, nie mogę tego rozwalić. O, mam.
O, już, o, dobra, no.
Okej. Oj!
<laughs> Ej, dobra, o, dobra, jest.
<laughs> Jest, jest, dobra.
Ej, zombiak.
Super, teraz go tutaj.
Ej, czekaj, zombiaka dawaj też damy. Stary, masz jeszcze jeden wózek?
Tak.
Dawaj go, stary.
<gasps> Ps, pies ginie! Pies ginie, ziom!
O nie!
Zdechł!
O, stary, ale mamy przekichane.
O nie.
W sumie to ty masz, bo ty go zabiłeś, stary.
Nie, to ty zrobiłeś, bo jesteś strasznie pijany.
Jak ja zrobiłem? Ja nic nie zrobiłem, stary, halo.
Zrobiłeś!
Nic nie zrobiłem, stary.
Skrzywdziłeś biednego psa!
Nie, nie zwalisz tego na mnie, bo to jest nie moja wina, stary. Ej, dobra.
Żelazny to jest, uciekamy?
Stary, no wyboru nie mamy chyba. Ale czekaj, musimy pierw jednego psa wyrzucić, bo wiemy, że tamten pojechał też.
<laughs>
<laughs> Pojechał sobie.
Ale świetnie. Oła!
Ej, czemu? Ała! Co się stało?
<laughs> Ej, ale nawet się nie strzaił, że jednego psa nie ma.
Ej, stary, on chyba po prostu się wkurzył, że mu psa wywieźliśmy.
<laughs> I mógł tylko na niego patrzeć, jak mu odjeżdża.
<laughs> Ej, stary, ja myślę, że on tak chusteczką, stary, wiesz, białą tak, wiesz, machał, nie?
<laughs> O nie, ależ kurde.
Papa, psiaku, papa. Ej, dobra, ej, nie, ja myślę, że w takim momencie... Ej, jest drugi pies! Patrz, jest drugi pies.
To zaprowadźmy go tam, to on się nie zorientuje.
No, no właśnie o tym mówię, mordo, nie? Był cyk, a to po schodach tylko trzeba, nie?
Tak, tam na dół, no. Tam, no ale się nie strzai.
No dobra, nie.
Po prostu ma trzy psy w dwóch.
Nikt się nie strzeli, no. No tak, dokładnie.
Taki bonusik, taki gratisik fajny.
<laughs> Dokładnie, stary. Okej, po schodach to on powinien...
Zrzuć go ze schodów! <laughs>
<laughs> Też o tym pomyślałem, stary, nie? Ej, on tutaj... Ej, to dawaj, wywieźmy tego psa też! <laughs> To on będzie myślał, że...
Tu go wepchnij, tu go wepchnij, chodź.
Dobra, dobra. Cyk, pa, pa, ale to jest rozkmina. Ej, idzie tu, idzie tu?
No idzie, idzie, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra, popychaj go!
Szybko! Szybko! O, szybko!
<laughs>
<laughs>
Ale to jest, wiesz co? To jest...
Dam mu stary blok złota w nagrodę. <laughs>
Ej, wpadł w szczelinę i nie może go podnieść. Ej, czekaj, zabiorę mu.
Najgorzej. O nie, stary.
Dobra, idziemy stąd.
Ale z nas trolle straszne.
Ej, to jest jeszcze jeden pies.
<laughs> Ej, skąd oni mają tyle psów? O co chodzi tutaj?
Nie wiem, ale powoli im się kończą, wiesz?
No, <laughs> ej, tego też!
<laughs> Dawaj.
A on się nie utopi, czy coś, stary?
Nie wiem, nie, może?
Ej, nie, a ja nie wiem, czy on w ogóle wpadnie tam na dół, że...
On do góry pcha popłynie, wiesz, czy nie?
No, właśnie też mi się tak wydaje.
A zaraz zobaczymy. O!
No, do góry, do góry, stary, wpłynie.
Oj, bo on się utopi, dobra, weź go zrzuć.
No, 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 no. Odejdź, odejdź, odejdź.
By trzeba było wodę wyłączyć na chwilę i go zrzucić.
Tak, dokładnie.
Wyłączyć?
Stary, nie wiem, jak...
I zrzucaj go.
A, w ten...
Na dół.
Czekaj. Tyk. Czy on tam wpadnie? Powinien, nie?
No pewnie, że tak. No, patrz. I jeb! <laughs> O nie, o nie, o nie, bo on się utopi teraz. Dobra.
O kurde, lipa, no. Powiedz, kiedy odpalić wodę. Już mogę, nie?
Okej, już możesz, no.
To, stary.
Tylko mi się wózki skończyły.
Mi też, stary.
<laughs> Czekaj, zrobię.
Ale to jest... A no, dobra. To ja go tutaj przyprowadzę, stary.
Okej.
Ej, żelazny tutaj stoi cały czas.
Dobra. <laughs> Na przypale.
<laughs>
<laughs> On się tak zastanawia, co oni robią? O co im chodzi?
Wywozimy mu psy, stary, do zamku, co jest?
<laughs> Czekaj, kurczaka wezmę.
<laughs> Ej, czekaj, bo ja nie mogę... O.
Ty, on nie chce zrobić co chce, będę w niego jajkami naparzał, wiesz? Że...
Ale co? Że do żelaznego?
No, żelaznego naparzał. Oj.
Nie, nie, nie w tą. O, nie, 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 nie.
Oj. <laughs> Nie pytam.
Ej, musisz... Musisz... <laughs> Nie.
<laughs>
Ej, klikaj cały czas ten guzik, stary. O, dobra. No nie, nie, o, w tamtą, dokładnie.
O!
Tyk.
I fru, leć!
<laughs> No i właśnie trzy psy zostały wywiezione, nie?
<laughs> Ma jeszcze jakiegoś?
<laughs> Czekaj, poszukamy. <laughs>
<laughs> Ojeny. Ale śmiesznie.
Na jakim skyblocku? O co Karolowi chodzi?
Co?
No, co jest na skyblocku? Co wy ty?
O co chodzi? Jaka dziwna sytuacja z jego strony.
Nie wiem, stary, totalnie nie skumałem. Ej, ale bardzo zabawny troll, wywożenie psów, stary, wagonikami.
Ej, a co jeżeli one gdzieś tam wpadły i teraz umierają?
Stary, ja myślę, że nie, tak nie jest.
A myślisz, że mieli policzone te psy?
Ja myślę, stary, że nie i myślę, że nie powinniśmy sprawdzać, co z nimi się stało. <laughs>
<laughs> To jest dobry pomysł. Ej, to jest naprawdę dobry pomysł. To tak samo jak wsadzenie TNT do farmy wieśniaków i wyjście. I wyłączenie dźwięku w Minecrafcie.
Stary, albo zrobienie min na całej ferajnie z TNT i też po prostu nie granie na niej, wiesz, zrobienie sobie tygodniowej przerwy, wiesz co, coś tego typu.
O, to też jest bardzo fajny pomysł. <laughs>
Ja myślę, że to by wypaliło, stary, to by wypaliło, naprawdę.
Wiesz co było najgorsze? Jakbyś spalił tęczę.
No.
Ej, stary! SKKF go ją chciał spalić. On ją zbudował i on chce ją spalić, stary.
<laughs> To ma sens. No ale w sumie może.
No to ma. No w sumie ja też mogę, stary. Mam nawet zapalniczkę.
O nie. Nie rób tego, nie podpalaj.
Stary, patrz. Patrz. Stary, dawaj, próbujemy, stary.
Nie podpalaj.
Co ty na to?
No nie, to będzie złe.
<laughs> Nie, dobra, nie, ale nie, bo...
Chyba że jak bardzo chcesz.
Nie, ładna jest, stary, ładna jest. Nie, nie będę ten.
No ale jakby się paliła, to by była w ogóle nieziemska.
<laughs> Nie podkręcaj, nie podkręcaj.
<laughs> Ej, patrz, patrz, kurczak leci.
Ej, stary, dawaj Ej, wylejemy, stary, z tej tęczy wodę w ogóle. Czaisz?
No, ej, to jest dobry troll.
To taka zarąbista ślizgawka by była tutaj w sumie.
Dawaj, o i wózkami zjedziemy. Mam łódkę.
Łódkami, łódkami, no.
No, łódkami, mam łódkę.
A masz wodę, stary?
Nie. A masz workbench?
<laughs> Nie, stary, ja mogę zrobić, czekaj.
Czekaj. Mi brakuje jednej deski do workbenchu, to weź zrób.
No już ci rzucam, stary, rzuciłem ci tu na dół. Ej, nie wiem, jak tu na górę wskoczyłem, tak szczerze.
<clears throat>
A, dobra, już wiem.
Jak się klika spację, to skacze postać w Minecrafcie.
No wiem, stary, a wiesz, że jest double jump, jak dwa razy klikniesz, to skaczesz podwójnie?
Nie ma. Ty jesteś pijany albo niespełna rozumu.
<laughs> Nie jestem pijany, uspokój się. I to w sumie możemy to podpalić, jak tu będzie woda wylana.
<laughs>
<laughs> Bo się nie spali, ale dobra, nie róbmy tego, nie róbmy.
Jesteś pewny?
<laughs> Nie, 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 nie. Nie robimy takich rzeczy, stary, nielegalnych.
I w którą stronę zjeżdżamy? To czekaj, ja z dwóch stron zrobię.
Ja bym z dwóch stron, no właśnie, no.
Tylko zrobię tutaj tą nieskończoną fabrykę wody.
Fabryka wody w Minecraft, oh yeah. Ej, w sumie dawaj, stary, będziemy sprzedawać wodę w Minecrafcie. Na ferajnie, co ty na to?
Ej, a wiesz, jak nazywa się bryczka, kiedy jest dezodorantem?
Nie.
Fabryczka.
Haha, XD.
Haha. <laughs> Ale śmiesznie.
<laughs>
<laughs> Orzech się uśmiał.
Hi, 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 XD, XD. Ej, stary. Ale to jest ej, zarąbiste.
No. A no fajną ślizgawkę zrobił SKKF, jakby tutaj faktycznie.
No ostro.
Ała, ała, no skąd woda się tu wzięła?
Dawaj, stary. Ej, nie, zostaw ją, niech ona się rozlewa w dwie strony tak właśnie, no.
Tak, tylko gdzie ona jest ta woda?
O.
W sensie nie powinna jej w ogóle tutaj być.
O.
Ej, bo ja ją usunąłem i to ona się pojawia cały czas.
O. Ej, ale fajnie się zjeżdża z niej, stary.
Czekaj, ja mam łódkę, patera.
Ja myślę...
Patera. Ej, mordo, tu się zrobił taki kącik spokoju w środku. Ła, nie mogę do niego wejść. O, widzisz? Patrz. To jest spokojny kącik.
A no?
Spokojny kącik dla spokojnych taki.
Tutaj jest spokojny kącik też, stary.
I można dać łódkę?
Można.
Wejdźmy na łódkę.
Woohoo!
I płyńmy! Ale jupika jej!
Jeee! Woohoo! O stary, ej, zarąbiście!
Woo! I w dom Shandiego.
Ej, można pod prąd?
Fajna taka ślizgawka.
Spróbujmy pod prąd, stary.
Dobra. Siadam. Podtapiać się łódka.
Nie da się, stary.
No niestety.
Lipa trochę. Trochę lipa. Fajnie, fajnie się zjeżdża, ale nie można podjeżdżać, więc trochę słabo, moim zdaniem.
No szkoda. Ej, a co ty na to, żeby zrobić największą zjeżdżalnię na świecie z twojej wieży?
2 na 10. Ej! Robimy to.
Ej, chodź na łódce spłyniemy z twojej wieży. W sensie puścimy jedno wiaderko wody i wylecimy sobie łódką.
W sensie, ej, możemy w ogóle łódką po prostu, wiesz, że jak spadniemy łódką, to się nie zabijemy, nie?
To dawaj! To chodź, to szybko zrobimy jeszcze taką jedną porąbaną akcję dla nas świry.
Ale kurde, porąbana akcja, wow, oh yeah, nigga, oh yeah, ah yeah, oh yeah, oh my god, oh my gosh.
No pewnie, że tak. <coughs> MWK niespełna rozumu. Dobrze, dobrze.
Nie mów tak, stary, to jest coraz bardziej niemiłe. Pa, ja cię wyprzedzam. Ej, no co ty, no co jest z tobą?
Ja cię wyprzedzę.
Co jest z tobą? O, cyk.
No nie mogę tak szybko, mogę.
Możesz, wszystko możesz.
Ała, ja się duszę.
To słabo, stary, to weź ten.
Ała!
Weź kup powietrze, stary.
Ała! Kup powietrze.
No, kup powietrze, to wtedy ten.
Strasznie mnie boli twoja wieża, wiesz?
Boli mnie moja wieża. A, bo taka wielka jest, hech. Ej, stary.
No i mnie boli. Bo mnie boli.
Ja zaraz też zaraz umrę.
Ja wylewny strasznie jestem. Czemu?
Ale jestem na górze z dwoma serduszkami. <laughs> Ej, stary, czy ty to na pewno chcesz zrobić?
Ale ty jesteś... Tak. To jest najbardziej minecraftowy świrus, jaki kiedykolwiek był, istniał i był.
To dawaj, stary, wbijaj.
Czekaj. Czekaj!
Dawaj, stary.
Sekundę. Patera, co się dzieje?
Stary. I pa, jesteśmy...
Patera. Do wody, do wody! Uuuu!
Wow! Ej, ty, w powietrzu można nią sterować, co jest?
Uuuu!
Ej, to było zarąbiste.
Co? Co się stało? Czemu ona się zatrzymała przy...
Ej, jeszcze, chodź jeszcze raz, stary.
Czemu ona się tak zatrzymała?
Dziwnie, nie?
Ej, co to było?
Ej, musimy jeszcze raz, stary, na F5 trzeba to...
To ci ona normalnie wzięła, wylądowała, ale teraz nie do wody, tylko na ten.
Na ziemię, nie?
No.
Ale trzeba na F5 to sprawdzić, stary.
Tak, na F5, ale wiesz, jak ona się zatrzymuje szybko? Co za porąbana akcja.
Znaczy szybko spada w ogóle, stary, strasznie szybko spada.
No szybko spada, ale przy końcu się zatrzymuje praktycznie. Tak jakby rozbiła sobie polot i się położyła spać w namiocie.
Podejrzane, stary. To jest serio dziwne.
Tak! To jest chore.
Tak! Tak!
<laughs> Tak.
Kurde, czy ja płynę na górę? Czy ja dam radę? Proszę państwa! Dobra, musimy wziąć wdech. O nie! Jo, spadłem prawie. A ty jesteś już na górze, czy nie?
Wdech? Nie. Jeszcze nie.
Nine?
<laughs> Masz nine pięter.
Nine? My friend? Nine? Dobra, ja już na górę. Czekam na ciebie.
<coughs> Lecę.
Lecisz?
No już prawie jestem.
To
Ale teraz faktycznie nie do wody. To będzie bardzo bardziej ciekawe i bardziej ekscytujące.
będzie ekstremalne, proszę państwa!
Tak.
Oh my god!
Niesamowita sprawa.
Aż jedzie policja u mnie, stary. Oni już jadą po nas, stary.
Wiu, wiu, po nas jadą.
Oni już... Ta, po nas już jadą, stary, będą czekać na dole.
<laughs> Ała, ała. Dobrze, dobrze, przeżyłem.
Ej, stary, jestem tak na krawędzi. Papa, jak ta łódka jest po... Ten, zobacz sobie na F5.
Jesteśmy na krawędzi, to mnie nęci.
Pa. Ty jeszcze jesteś na dachu, a ja już nie. Pa. Pa!
Wow, ale łódka!
Pa, lewitujemy, prawie Wow!
Ej, to jest łódka challenge. Ała, dostałem w głowę z czegoś.
Czekaj, stary, czy my damy radę? O, cyk. <laughs> Ej, szybko!
Ej.
Ej, mega szybko się spada łódką. Szybciej się spada łódką, stary, niż zwyczajnie, wiesz o tym?
No, ale ona spowalnia dziwnie.
Tak, no taki ej, podejrzane to jest strasznie.
Co za porąbana akcja.
Chcesz darmowego i kupy, stary? Zapraszam pod mój dom.
Zapraszamy do darmowej kupy challenge.
Hehe.
Nie.
Haha, XD, XD.
Farming.
Ej, wiesz, co mnie zaskakuje?
Minecraft cię zaskakuje.
Nie, każdy w Ender Chestie ma to samo.
A, no trochę lipa, stary. A ja nie mam Ender Chesta.
A to wszyscy mają.
W sumie sobie go... A zabiorę sobie ten Ender Chest.
Każdy to samo trzyma. Strasznie porąbana akcja.
Ej nie, jak go rozwalę, stary, to nie wypadnie mi Ender Chest, nie? O, tak myślałem. Trudno. Ej, a co trzeba do Ender Chesta?
Ten trzeba oko, trzeba obsydian i trzeba...
Oko Saurona.
No, obsydian i oko. W zasadzie.
A ja nie mam oka. A masz oko?
Moje oko!
Moje oko, Sairoko.
Nie, no nie mam oka.
No trudno, stary.
Także nie zrobisz dzisiaj tego.
Lipa, stary, lipa.
No niestety, niestety.
Dam radę, dam radę.
A weź zjedz.
Nie, stary, już jestem najedzony.
Ja zjem.
<laughs> Dobre, stary, było.
<laughs>
<laughs>
Ej, czekaj, chodź jeszcze bąbelki tylko zrobimy tutaj przed twoim domem i to będzie już wszystko.
A co, zabrałeś mi coś?
No patrz, zrobię bąbelki ci przed domem.
A. Tak nie działa, stary. A, działa. O, tos.
Widzisz? Ale świetne bąbelki, co?
Nawet nie ginę, stary.
Nawet nie ginę. Ała, ja ginę. O, teraz masz, zrobiłem ci pod domem tego.
Jacuzzi.
Tak, ale patrz, jak fajnie, jakie jacuzzi!
<laughs>
I tym jakże ekscytującym i fajnym, cieplutkim momentem chcielibyśmy się z wami pożegnać, także mamy nadzieję, że... Ej, ja na samym początku w ogóle nic o łapkach nie wspomniałem.
Dokładnie! Dlatego myślę, że zostawili łapkę w górę.
Zostawcie łapkę w górę, to MWK wyczeźwieje.
Tak.
Tak, także...
Cześć.
Cześć, pa, subskrybuj ta.
No, mnie też.
Pa, pa, jego też możecie.
No, cześć.
Dobrze, cześć.
Elo.
Elo. <laughs> Umarł.